Witajcie w kolejnym odcinku, witam Was ja i moje dwa psy, które niezmiennie szczekają i po prostu bardzo mi przeszkadzają. Chciałam tylko powiedzieć, że zapowiada się dziś przesadzanie, takie niedługie, krótkie, muszę parę roślin przyciąć, więc zrobimy to sobie wspólnie. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić sprawnie i ja już Wam pokazuję, co sobie przygotowałam, a co jeszcze jest przede mną. Przygotowałam sobie ziemię i nie ma... Yoshi! Ej, halo! Patrzcie. No, będzie przeszkadzał teraz. Więc tak, przygotowana ziemia. Tu jest zwykła taka, wiecie, z Aldiego chyba akurat miałam. Zwykła ziemia z Aldiego, do tego perlit i keramzyt. Jak widzicie, tu są takie grudki keramzytu. Mniej więcej 3/4 ziemi, 1/3. No patrzcie, słyszeliście go? No mniej więcej 3/4 ziemi, a reszta to takie właśnie dodatki jak perlit i ten keramzyt. Nic więcej tu nie dosypywałam, bo jakoś, wiecie, nie miałam weny na to. Yoshi, przestań! <laughs> Chciałabym to dziś szybko dosyć załatwić, ale nie wiem, czy mi się uda. To mała gnida przeszkadza. Yoshi, przestań, halo. Do tego doniczki, no i oczywiście kawa. Słuchajcie, trzeba się jakoś wspomóc. Taki leniwy dzień, no to wiecie, jakaś dawka energii by się przydała. Muszę tutaj zagłuszać mojego psa. Dobra, przesadzenie maranty, tam mam poukorzeniane sadzonki. Myślę, że sobie przyniosę swoją z sypialni, ją zagęszczę, a do tego poucinam teraz na żywca tą ceropegię i wprost do ziemi postaram się powsadzać. Wiecie, żeby to się fajnie ukorzeniło, przetrzymać jakiś czas w domu. No i wiecie, no spójrzcie, tu już mi się gdzieś plącze jakiś kawałek, tu gdzieś, tu, no wszędzie, po prostu jest wszędzie. Ono to chyba jest jakaś gałązka z dołu, która gdzieś tutaj się pomiędzy pozaczepiała. O, patrzcie, jeszcze tam niżej. No jest <laughs> z każdego zakątka gdzieś mi wychodzi. O, ten nawet kawałeczek pięknie tutaj nam kwitnie. Widzicie, takie trzy lampioniki się ukazały. Fajnie wygląda, piękna roślina, jakaś niemocno kłopotliwa. I mam nadzieję, że i również tym razem uda mi się ją tak, wiecie, ukorzenić wprost do ziemi. Przypilnuję, będę regularnie podlewać, więc myślę, że coś z tego będzie. A teraz co? Biorę nożyczki, poprzecinam, podzielę na trzy doniczusie i będziemy sobie to właśnie wszystko wsadzać, zasadzać, przesadzać i takie tam. Więc jak widzicie, ja już się tutaj trochę rozłożyłam ze wszystkim. Mam przygotowane rośliny, poprzecinałam ceropegię sobie poprzecinałam. Patrzcie, jaki tutaj jest obfity taki gąszczyk, bym nawet powiedziała, tych roślinek. Będziemy musieli sobie jeszcze poobrywać listki, ale myślę, że na pierwszy plan weźmiemy sobie marantę, bo ona tutaj już stoi i czeka. Tu mam moją starą z zeszłego roku, chyba przyciętą jedną lub dwie gałązki. Z tego co widzę, to tylko jedna się uchowała, ale całkiem nieźle sobie radziła. Fajnie to wygląda, jak tak sobie ładnie zwisała z półeczki. Ale stwierdziłam, że wolałabym ją jednak mieć w sypialni. Poucinałam w tym roku moją starą, która po prostu przypomina obraz nędzy i rozpaczy i mówię, no nie, no tego to już się cuda pięknego trzeba pozbyć. Więc tak, A mam tu również właśnie te kawałki, które... O, wpadła mi do ziemi. Które sobie przecinałam i jak widzicie przycinałam i to już <laughs> jakiś czas temu, więc te rośliny się też naczekały na swoją kolej, ale dziś się zmotywowałam, mówię, dobra, jest chwila, moment czasu, weźmy się za to, zróbmy to, bo doniczka w łazience świeci pustkami, a fajnie by chyba tam się prezentowała i wyglądała. Ja mam tutaj, o ile się nie mylę, gdzieś jeszcze jednego lemon lime'a, który mi się uchował, tak, tutaj to jest tylko ten jeden egzemplarz, Boże, jaka bida. O ile się nie mylę, ich tu więcej było, a patrzcie, tylko jedna mi się ostała i to jeszcze w takim naprawdę nędznym stanie. No ale ukorzeniła się, może coś z niej będzie, może coś wybije z ziemi, więc nie będę się tego pozbywać. No i co, wkładamy to do ziemi, tu nie ma co, wiecie, no nie ma tutaj jakichś wielkich niewiadomych, nie ma się co zastanawiać, usunę sobie tylko te brzydsze liście. Po prostu przesadzimy sobie, wsadzimy do nowego podłoża, wstawię ją do łazienki i mam nadzieję, że będzie się tam fajnie miała. Poprzednia maranta, czy ciężko mi powiedzieć już, jaka to była odmiana rośliny, bo ja ich tyle, o, tu coś nowego nawet wyszło sobie w międzyczasie, albo to scenante było. Fajnie sobie radziła w łazience, więc myślę, że i może ta dobrze sobie tam poradzi. Tak, ja mam tą opcję w łazience, że właśnie mam okno, no i tam te roślinki fajnie sobie rosną. Widzę, że tutaj jest jeszcze taka po oprysku z drobniejszymi wybarwieniami. No jednak te 2 miesiące prawie w wodzie jakoś nie za mocno im posłużyły. Myślę, że jak taką kępkę roślin sobie wsadzę, to zagęszczę tą poprzednią i będzie to fajnie wyglądać. Więc wsypię sobie tutaj trochę ziemi na dno. Ja mam tam dosyć dużą doniczkę, więc wiecie, chciałabym, żeby też posłużyła mi, żebym nie musiała co chwilę zmieniać im podłoża. Więc tak, tyle myślę, że wystarczy. Jak już tak wszystko to trzymam bez składu i ładu, szukam nożyczek, bo chciałam, a tu są, chciałam sobie obciąć ten stary pędzik, który po prostu wygląda już bardzo, bardzo brzydko. No i nie jest on nam potrzebny, mi przynajmniej szpeci bardziej niż zdobi roślinę. O, cak, cak, cak. I sobie stare przy okazji poobcinam. No i co? Włożę ten pędzik tutaj. Widzicie, jakoś super mocno to ukorzenione nie było. No widać, jakieś są korzonki, ale wiecie, żeby to jakieś tam rewelacje były, to bym nie powiedziała. No i co? Podokładam sobie po bokach te, które mi się już okorzeniły. Przy okazji, wiecie, jak coś będzie mniej zdobnego, to też trzeba będzie się tego pozbyć. Oczywiście wkładajcie swoją roślinę nie tak jak ja, tylko wiecie, na tyle, żeby ona w tym podłożu jednak siedziała. Zasypujemy ziemią i będziemy mieli fajną, większą, nowszą, świeższą sadzonkę. Taki trochę kiepski jest czas, bo wiecie, no jednak nadchodząca, czy już jest jesień, no ale wiecie, co mam na myśli, czyli zbliżająca się zima nie sprzyja. Ej!
Nie sprzyja zbytnio naszym roślinom, ale ostatnio zauważyłam w sklepie, że maranty, nawet te lemon lime, które kiedyś były super drogie, bywają w bardzo fajnych, przystępnych cenach, więc jakby się coś podziało, to po prostu odkupcie sobie roślinkę, nie żałujcie niczego, nie ma się często co nad tym tak mocno rozdrabniać, no to też nie jest jakaś fortuna. Wiadomo, że no to zawsze jest żal, jak coś stracimy, a długo to hodowaliśmy, ale Mol, Yoshi, przestań cię, proszę. <laughs> Wiecie, no nie ma też co tego zbyt mocno roztrząsać, jest jak jest, czasem tak bywa. Dobra, no nie prezentuje się to teraz jakoś, wiecie, spektakularnie, super. Jak się wsadzi w osłonkę, to będzie na pewno lepiej, ale myślę, że wiecie, za jakiś czas roślina ruszy do przodu i będziemy mieli fajną sadzonkę. Jak już mam tutaj tą doniczkę, to myślę, że sobie skorzystam i użyję ją właśnie do tych ceropegii, które tu mam. No i tu jest teraz taki myk, że muszę poobskubywać sobie je z tych listków, bo chcę ją bezpośrednio wsadzić do podłoża, tak powinna się fajnie przyjąć, o ile dbacie o to, jak ta roślina jest, ma, w jakim się jest stanie. No chodzi o to, żeby po prostu nie przesuszyć zbyt mocno tego podłoża, bo jednak zanim ona puści nam korzonki, to wolałabym mieć trochę bardziej wilgotno niż sucho. Ja robiłam już tak parę razy, przyjęło mi się to z powodzeniem, o ile po prostu nie zapomniałam na bieżąco podlewać. Więc tym, <laughs> wiecie co, ja to sobie tak, wiecie, poprzecinałam na luzaku, szłam z nożyczkami, tu ciach, tu ciach, wszystkie, wiecie, w jedną garsteczkę, weźmiemy wszystko w jedną dłoń i tu się pomieści, będzie super fajnie, a teraz popatrzcie, to mi się poplątało i widzę, że ach, idzie z liśćmi, listki mi odpadają, no to jest bardzo słabe z mojej strony, bo tego nie życzymy sobie, wiecie, no jednak roślina jest zdobna z liści, a nie suchych, pustych łodyg. Ojej, jej, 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 jak to się tutaj nam poplątało. Widzicie, to właśnie jest ten ból, jeśli chodzi o przesadzanie ceropegii. Ja w tą całą kępkę, którą tutaj ze sobą mam, chcę podzielić na trzy doniczki. Nie chcę sobie wszystkich trzech umieszczać w domu, w sumie nie chcę zachować ani jednej. Wszystkie pójdą w dobre ręce, o ile uda mi się je tu ładnie rozdzielić. Wiecie, co mam na myśli. <clears throat> O, ta jest piękna, to jest naprawdę piękna, słuchajcie, ta ma nawet fajne lampioniki, już Wam wcześniej pokazywałam. Więc jest na czym tutaj oko zawiesić. No i chciałabym po prostu sobie je na tyle zgrabnie, to wiecie, wszystko porozdzielać, żeby mi wystarczyło na trzy sadzonki. Ok, pozbywam się tych listków tutaj, zostawiam te takie kolanka jakby, nie wiem, czy to widać, widzicie, to są takie kolanka, więc pozbywam się listków i z tych miejsc właśnie wypuści nam roślina nowe, nowe, nowe korzenie. O ile zadbacie o to, żeby podłoże było wilgotne, a nie mokre, wiecie, co mam na myśli. Tu widzę, że idzie nowy pędzik. No trochę szkoda, no ale co zrobić, jak się nic nie zrobi, usuwamy wszystko.
Więc usuwam te wszystkie listki i te kolanka, które widzicie, wsadzam po prostu głęboko do ziemi. Tak się zastanawiam. Tutaj mam jeszcze jedno. Widzicie, wszystkie kolanka staram się w tym samym miejscu ściągnąć, żeby jakoś sensownie to potem do tej doniczki umieścić. Myślę, że dodam sobie jeszcze... Tu miałam takie... O, patrzcie, jak pięknie urwałam. Został mi taki cypelek. <laughs> No ale no co, żal będzie wyrzucić, więc spróbujemy również to ukorzenić. Więc tu mam coś jakby na następną doniczkę, tylko jak to się tak cudnie poplątało, bo nie chciało mi się od razu na trzy dzielić, to wiecie, teraz to jest ciężko wszystko tak zgrabnie na tyle zrobić, żeby nie pogubiło liści. No i na przykład tu mamy taki fajny zakrętas, zawijas. Ojej, jej, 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 no to się tutaj porobiło, wiecie. O, dobra, coś mi się udało oddzielić. Często bardzo wielu z Was ukorzenia sobie rośliny właśnie, bo jest taka opcja, możecie sobie je ukorzenić spokojnie właśnie z tych listków, które tu widzicie i bardzo często właśnie się to wychodzi. Jest też taka opcja, że roślina wypuszcza Wam takie cebulki. Jak już macie te cebulki, no to jest 100% gwarancji, że każda sadzoneczka Wam się przyjmie, bo właśnie z tych bulwek wychodzą bardzo szybciutko korzonki. To są jakby te takie bulwy powietrzne, nie wiem jak to nazwać, właśnie takie cebule, które zapewniają 100% sukcesu. Wystarczy sobie przyciąć, powkładać razem z tymi cebulami do ziemi i macie gwarancję tego, że roślina również Wam fajnie ruszy. Dobra, to by była druga część. <clears throat> I tej mam strasznie dużo, tu nawet, o, widzicie, jak sobie to zgrabnie ucięłam. Ok, to jest dół, czyli to tutaj bym musiała, no jak widzicie, no to też już usunę, gdzieś się to potem dosadzi. Więc ja nie będę się bawić w listki, bo raczej mi się nie ukorzenią. Zapominam, słuchajcie, zostawiać je odpowiednio nawilżone i one wymagają troszeczkę jakby, no może zostawię, wiecie, na mchu położę. One wymagają troszeczkę większej uwagi, no wiecie, większej czułości. To takie są praktycznie babyki. Tu mamy taki piękny lampionik, słuchajcie, nie wiem, czy to widać, spójrzcie, tak właśnie kwitnie ceropegia. No ale usuwam to również. O, tu jeszcze chcę tego listka usunąć, tu tego listka usunąć, to jest dosyć ważne. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się, nie usuwając listków, ukorzenić ceropegię, czy za każdym razem no to jest droga do sukcesu i po prostu warto jest pozostawiać sobie takie kolanka i wtedy macie 100% szans, że naprawdę, no 100% to nie, bo to zawsze coś może nie wyjść akurat, ale wiecie, że jest bardzo duża szansa na powodzenie Żeby nam się fajnie roślina ukorzeniła i przyjęła. Ok, tu mamy takiego małego ciupciusia, gdzieś to sobie podosadzamy, ale to taka, no nie, no dobra, ta ma jakby większe listki, więc zostawimy to już tak jak jest. I co? Trzy doniczki we wszystkie trzy, po prostu ziemia. Chociaż to mogłam dać w większą, no ale okej. Dajemy sobie tak nasze roślinki. Jak się przysypią jakieś listki, to też nie ma co tragizować. No i mamy to. Jeszcze na samym końcu filmu zadbajcie o to, żeby właśnie podlać te świeże nasze ceropegie. Fajnie się prezentuje. Ona też nabierze potem trochę większych listków, jak po prostu przystawią bliżej słońca. To są te kawałki, które dziś były pozawijane pomiędzy innymi roślinami. Tu się akurat nie ma za bardzo co martwić. Fajnie to sprawnie idzie. Myślałam, że będzie gorzej. Najgorsza jest, tak wiecie, taka zabawa to właśnie usuwanie tych listków i rozplątywanie na tyle tej rośliny. Przesypałam, żeby wiecie, jednak nie za dużo tych liści postracić. Dobra, widzieliście, pozakręcałam sobie. O, mamy kolejną. No i bardzo często one są też tak w sklepie sprzedawane, wiecie, wydaje Wam się, że kupujecie dużą donicę, to jest tak fajnie dużo napchane, no to sobie myślicie, ła, ile odnóżek idzie. A jak rozplączecie, to się okazuje, że mniej więcej coś takiego <laughs> kupujecie. Ale to się fajnie rozrasta, rośnie w dół, można sobie za każdym razem uciąć, wiecie, nawet ukorzenić w wodzie, jeśli się nie czujecie na tyle, wiecie, w tym temacie dobrze, żeby wiecie, kombinować i tam tak samo jak ja robić wprost do ziemi. Można również i tak to zrobić, żeby pierw ukorzenić, poczekać na te wodne korzonki. A tu mi zostały jeszcze te maluchy, to ja sobie tutaj dosadzę. I myślę, że byłoby na tyle. Wiecie, ja to tak jeszcze jakbym tak zerkła porządnie, to jeszcze mam epipremnum do przesadzenia, więc może chwilkę zaczekajcie, a ja sobie jedno przesadzę, bo również marzyło mi się w którymś miejscu w domu, nie wiem dokładnie w którym, ale chciałam sobie właśnie teraz te epipremna, które tam mam, wsadzić do jednej doniczki, jak już tak się tyle ukorzeniały. Więc momencik i wracam. Witam Was ponownie, słuchajcie, jestem taki pęczek, nie za duży, jak widzicie są to jakieś korzonki. Stoi to też już dłuższy czas, więc już wypadałoby w końcu włożyć to do ziemi.
Jednak wiecie, no też szkoda, żeby roślina <laughs> nie przyznam się Wam od razu, że parę razy wypadła mi już z wody, więc ponownie chyba ukorzeniałam dwa razy to epipremnum, bo raz wypadło mi z wody, co za tym idzie, straciło korzonki, po prostu one wyschły. Jakoś nie zauważyłam tego. Potem musiałam ukorzeniać na nowo i widzę, że wiecie, no to już czas najwyższy, nie będzie to jakaś pokaźna donica, ale coś z tego będzie. Jak sobie to wszystko tutaj ładnie włożymy, najwyżej jeszcze potem coś dosadzę, jak przytnę. I mamy tutaj Epipremnum Happy Leaf połączone z Enjoyem chyba i ze Snow Queenem, czyli takie fajniejsze białe wariegacje, jeśli chodzi o Epipremna. Również roślina do podlania, tak samo jak ceropegia. I myślę, że mogę powiedzieć, że ten odcinek już zakończymy. Zrobiłam to, co chciałam. Fajnie, że mi towarzyszyliście. Jak zwykle nabałaganiłam, no tak to bywa. I myślę, że listki z ceropegii po prostu się ich pozbędę. O, patrzcie. No tu jeszcze jakiś jest kandydat, więc szkoda by było go nie wsadzić do podłoża, więc zaraz to od razu zrobię. Urwałam ponownie listki, dokopać tu i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się, że wszystko się fajnie przyjmie, że rośliny będą miały się dobrze. Dajcie znać, czy jeszcze coś przesadzaliście o tak późnej porze roku. I ja zazwyczaj to robię, jak jest taka potrzeba, a wiecie, powiem Wam, że no jakoś pofolgowałam sobie dosyć czasowo w tym roku i no tak się złożyło, że nie przesadziłam tych roślin, które miałam w planie. Co jakiś czas dochodziły mi jakieś nowe do przesadzenia i tak się skupiałam trochę na tych innych. I obawiam się, że to nie będzie ostatnie przesadzanie, jeśli chodzi na ten rok i na pewno na początek roku, bo coś pewnie w praniu jeszcze wyjdzie. Aha, właśnie spojrzałam teraz na syngonium, które już też zapewne ma wielkie korzenie, a stoi wciąż w witrynce w perlicie, więc dobrze by było je również przesadzić, ale muszę jeszcze jakieś sensowne miejsce na nie znaleźć. Wiecie, to też tak bez głowy przesadzanie. No coś trzeba wymyślić. Tym bardziej, że Red Spot Tricolor, no niestety nie wszystkie sadzonki poszły właśnie w wariegację, niektóre zostały po prostu Red Spotem. No dobrze, ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!